Kanał jest na tym kanale, tu, tu Maja, tu Maja. Dzisiaj wam pokażę, że mam taki pokój. Patrzcie.
Nic nie pokazuj żadnego pokoju, co ty?
A, bo sobie taki zrobiłam, bo bawię się. I tak, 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 tak. Idę i patrzcie. Tu jest plakat. No, Disney Junior. A tu mam otwarte okno. No, a teraz leżałam, bo nagrywałam takie coś, takie coś, takie filmiki, które wiecie, a ja często takie nagrywam. Kiedyś tam nagrywam, bo ja tego, bo ja sobie kiedyś to ściągnęłam. No bo tam są piosenki i efekty, a to jest Chihuahua mojej siostry Gabi, którą oglądacie. Więc to pa. Pa.